300 lat po tym, jak Rzym przestał zwalczać chrześcijaństwo, Kapadocja znów stała się celem ataków, tym razem z innej strony.
The new force was the conquering Muslim Empire, which had expanded out of Arabia in all directions.
Na arenę dziejów wkroczyło nowe imperium muzułmańskie, które wyruszyło na podbój świata z Arabii. Na 300 lat Kapadocja wpadła w potrzask. Znalazła się w ogniu walki między wschodem a zachodem.
During the invasion, the Christians went back underground.
W czasie arabskiej inwazji chrześcijanie wrócili do podziemia.
Some of them literally dug an underground city, but that's another story.
Niektórzy budowali nawet prawdziwe podziemne miasta, ale to inna historia. W XI wieku do Kapadocji wkroczyła wielka muzułmańska armia dynastii Seldżuków.
When the Muslim armies arrived, there was tension and conflict initially, but the Christians weren't wiped out, and over time, the two peoples grew and lived together in this region.
Kiedy pierwsze siły muzułmańskie dotarły do tego regionu, na początku pojawiły się pewne konflikty i napięcia, ale chrześcijanie oparli się najeźdźcom i z czasem wyznawcy dwóch religii przywykli do koegzystencji.
Her İslam ordusu girdiği ülkelerdeki önemli yapıları,
Po dokonaniu podboju muzułmanie wszędzie zamieniali świątynie chrześcijańskie na meczety.
Hristiyan yapılarını dönüştürür.
Natomiast tutaj było inaczej.
Fakat burada böyle bir şey yapmak yerine kilisenin yanına hemen bir mescit yapmayı ilave etmişler, düşünmüşler daha doğrusu.
Muzułmanie wybudowali obok tego kościoła mały meczet. To świadectwo dobrej woli Turków względem chrześcijan.
İşte bu düşünce belki de Türklerin bu bölgedeki Hristiyanlara karşı olan iyi niyetini gösterir.
Przez 800 lat chrześcijanie i muzułmanie żyli obok siebie w pokoju. Ale w 1915 roku kapadoccy chrześcijanie znów stanęli w obliczu prześladowań.
In the early 20th century, the Turkish government undertook a murderous campaign of eradication against Christians.
Na początku XX wieku turecki rząd wzniecił morderczą kampanię przeciw chrześcijanom. Dziś nazywamy ją ludobójstwem Ormian.
Today we call it the Armenian Genocide. It targeted Greeks and Armenians, both of which were largely Christian groups.
Ofiarami padli głównie Grecy i Ormianie, którzy w większości wyznawali chrześcijaństwo.
Many, many thousands of Greeks and Armenians were forcibly deported from the area, and most of them were Christians.
Wiele tysięcy ludzi przymusowo deportowano z tego regionu. Byli to głównie chrześcijanie.
There are also accounts of up to 750,000 people being massacred, but that has always been denied by the Turkish government.
Pojawiły się też informacje, że dokonano rzezi, w której mogło zginąć nawet 750 tysięcy Ormian. Rząd turecki zawsze temu zaprzeczał. Ludobójstwo Ormian położyło kres 1600-letniej historii skalnych kościołów. Od tego czasu w jaskiniach Kapadocji chrześcijanie już nie mieszkają.
These dwellings were still in use several decades into the 20th century.
Jeszcze przez kilka dekad XX wieku jaskinie były wykorzystywane. Jednak kiedy w latach 60.
But in the 1960s, two people were killed by falling rocks and the rest of the residents were moved.
dwie osoby zginęły pod spadającymi skałami, reszta mieszkańców została przeniesiona. Dziś Kapadocja jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Udokumentowano tu 600 kościołów skalnych, wiele innych wciąż czeka na odkrycie.